Mamy styczeń, a zobaczcie, jakie piękne roślinki. Naprawdę świeżo, te, które my widzimy w Polsce w domach, tu rosną.
Przepiękne.
No, tu rosną sobie. Może nie na dziko, ale wszędzie wzdłuż ulic. Niesamowite.
Niesamowite, mama.
I mamy też tu cudowne, naprawdę przepiękne, świeżo wyrosły. Przepiękne. Teraz trochę deszczu dobrze im zrobi, ale będzie w nocy do minus czterech nawet. No, widoki śliczne. Zobaczcie, jakie fajne żywopłot zrobiony. Właśnie z tych, nie wiem, bym musiała sprawdzić, co to są za, za rośliny. Dużo zieleni. Osty. Czy to szałwia? Nie. Zobaczcie, bukszpan. O tej porze roku. Połowa prawie stycznia i piękne bukszpany. Bukszpany następnie. Naprawdę śliczne. I następne widoki. Temperatura około <laughs> dwóch stopni, naprawdę zimno. Jak na, jak na Turcję, jak na Istanbul właściwie. I zobaczcie tą zieleń. I kwiatki. Cudowne, naprawdę piękne.